Sumę wyrazów ciągu geometrycznego obliczamy z wiadomego wzoru. Przy wiadomych założeniach moduł Q musi być mniejszy od jedynki, no i pierwszy wyraz musi być różny od zera. Teraz spójrzmy na ten drugi ciąg, a właściwie podciąg wyrazów o numerach nieparzystych. Pierwsze dwa wyrazy widać, następny będzie A pięć, A siedem i tak dalej. To oznacza, że mamy tutaj nowy ciąg geometryczny, którego ilorazem jest q do kwadratu. Przecież tutaj mnożymy przez q i ponownie przez q. To by dawało nam następujący wzór na sumę tego podciągu. Dostaniemy A jeden dzielone przez jeden minus q do kwadratu. Iloraz tego podciągu to q do kwadratu. No i my wiemy, że to jest trzydzieści dwa. I tutaj już dobra wiadomość. Dostaliśmy kluczowy układ równań z tymi niewiadomymi, którymi mamy się zająć. Także bardzo dobrze. Pomnóżmy to równanie stronami przez jeden minus q, a to równanie pomnóżmy stronami przez jeden minus q do kwadratu, tylko ze wzoru skróconego mnożenia od razu rozłóżmy to na czynniki. Oto efekt. No i teraz tak, to jest pierwsze równanie, to jest drugie równanie. No i przez moment zastanówmy się, co dalej można z tym zrobić. Myślę, że najprościej jest podzielić drugie równanie przez pierwsze stronami, co z jednej strony da jedynkę, a z drugiej strony, to się skróci, dostaniemy jeden plus q pomnożone przez trzydzieści dwie czterdzieste po skróceniu przez osiem, cztery piąte. No to zaczynamy od tej prawej strony. cztery piąte razy q plus jeden jest równe jeden. Mnożymy przez pięć czwartych, dostaniemy q plus jeden równe, no właśnie pięć czwartych. To oznacza, że q jest równe pięć czwartych minus jeden, jedna czwarta. Dostaliśmy q, które podstawiamy do tego równania. jeden minus jedna czwarta to jest trzy czwarte, czyli A jeden jest równe trzy czwarte razy czterdzieści. Tutaj jest ładne skrócenie, dostaniemy dziesięć razy trzy, czyli trzydzieści. Jeszcze sprawdźmy. No, pierwszego równania nie ma co sprawdzać, bo właśnie wykorzystałem to równanie. Sprawdźmy drugie. trzydzieści dzielimy przez jeden minus jedną szesnastą. To by dawało piętnaście szesnastych. trzydzieści dzielimy przez piętnaście to dwa i mnożymy przez szesnaście to trzydzieści dwa. Także wszystko się zgadza. Sprawdziliśmy wyniki.